Czy nie jest tak, że tęskni Pani czasami za tą większą telewizją?
Nie, ja się naprawdę już jakby spełniłam w zawodzie dziennikarza, pracowałam w nim prawie 30 lat. I nie, zresztą ja w ogóle bardzo mało oglądam telewizji, w związku z czym wydaje mi się, że ktoś, kto tak mało ogląda, ja w ogóle praktycznie nie oglądam telewizji, okej, oglądam czasami newsy, TVN24, CNN, ale to coraz rzadziej, więc ktoś, kto tak bardzo stroni od dużych, tych tradycyjnych mediów, raczej nie powinien w nich pracować. No.
Czyli nie ma szans, że zobaczymy Panią na ekranie?
Nie. Ale mam swoje grono gdzieś tam bardzo fajnych obserwatorów na Instagramie, z którymi jestem w kontakcie. I wydaje mi się, że te media społecznościowe, oprócz tych, no, czasami tej dewastacji psychicznej, <laughs> którą potrafią siać, mówię tutaj przede wszystkim o ludziach młodych, tak? No, ja widzę cały czas dzieciaki, które na obiedzie rodzinnym siedzą z nosem w telefonie, ale to też jest chyba, no niestety trzeba <laughs> powiedzieć, wina nas dorosłych, tak, że nie potrafimy zaoferować czegoś więcej, co być może będzie bardziej atrakcyjne od tych mediów społecznościowych. Natomiast w moim przypadku akurat media społecznościowe są czymś absolutnie fantastycznym i tego się będę trzymać. <laughs>
Wiele gwiazd, które kiedyś pracowało w telewizji polskiej, powróciło do niej. Jak Pani ocenia takie powroty?
Ciężko mi powiedzieć, dlatego że tak jak powiedziałam, nie oglądam telewizji. Oglądałam debiut Kaśki Dowbor, która jest moją przyjaciółką i którą uwielbiam. I uważam, że ma tak fantastyczną energię, że naprawdę nie wiem, dlaczego telewizja wcześniej do niej się nie zgłosiła, TVP. A przepraszam, wiem dlaczego, ale nie wchodźmy w politykę. <laughs> Oglądałam debiut też Asi Górskiej, z którą miałam ogromną przyjemność pracować w wiadomościach swojego czasu. Świetna dziewczyna. No i w zasadzie tyle, no bo to są takie osoby, których debiuty oglądałam i wiem, że się sprawdzają świetnie w tym, co robią w Pytaniu na śniadanie i trzymam zawsze za nich kciuki.